Daj mu klucz, kurwa.
Klucze, dokumenty.
Siadaj, Bartek, idziemy. Jak coś to mówcie, to się od razu też zmieniamy i tyle, ja pierdolę.
Te ciągnik, tylko kurwa tak z jajem ciągnij. Już mnie, żeby...
No! Pizda!
Pizdę kurwa. Tak, żeby mi nie wyrwało. <laughs>
Ja myślę, pizda, to będzie szybciej, nie wolniej.
Bartek, oszczędzaj paliwo.
Tak, wytargaliśmy tu.
Linki nie ma. Daj do tyłu.
No ciągnij se motor. Dojechaliśmy do drogi, normalnie wszystko, asfaltu jest okej.
Weź.
Jest!
Kurwa. Aleś to zjebał.
To jest Kuba!
Czemu żeś nie puścił, kurwa?
Halo!
Puściłem.
Miałeś kurwa pod tym se wziąć linkę! Pod kurwa... Pod kurwa...
Puściłem właśnie.
Półką dolną! Pod dolną półką!
Ale nie chcę pod dolną półką, pojebało cię. Problem jest tylko, że jest przy jednym kapciu i ciągle ciągnie mnie w prawo, nie?
No to zrób ją, obwiąż kurwa te lagi i tyle, tak? Żebyś miał na środku i pierdol to.
Co lagi? Obwiąż lagi, ja nie będę za...
No obwiąż i zrób się tak. Kuba.
Weźcie to schowajcie. No kurwa, kto ma miejsce w plecaku?
No ale gdzie to, gdzie to ci włoży?
Do plecaka.
To półtora kilo waży.
<laughs>
Kuba, obwiązać ci?
Nie. Ty sobie kurwa sobie odwiąż.
Półki mojego.
Czemu żeś nie puścił? Puśćcie!
O kurwa.
Puściłeś motor.
No puściłem motor, puściłem rękę, to powinno się odplątać.
Ja go winął dwadzieścia osiem razy wokół rączki, nie tylko kurwa dwa. Patrz, patrz. No więcej razy nawiąż. Piotrek, tylko z jajem jest.
Teraz jest spokojnie. Dobra, ma przez kierownicę puszczoną, to będzie, powinno być lepiej.
Ale jedziemy, kurwa, czy stoimy? Pić mi się chce, kto ma wodę wyciągnąć? Wyciągnij wodę z plecaka.
Teraz?
O kurwa, kiedy?
Nie ma czasu. Bartuś, jak ci się jedzie na motorze? O kurwa. Dobrze.
A co z tym guzikiem się stało?
O kurwa. Rozjebałeś już ten plecak. Go oddaj na gwarancję. Jeszcze dwa lata nie minęły. Może jakiś chuj tu, kurwa.
To co, tak z jajem czy delikatnie?
Nie, normalnie ciągnij. Bo <laughs> nie, nie będę.
Do stówki.
Nie będę biegł potem, bo ciągniesz motocykl, kurwa. I chuj. No, <laughs> kurwa. Bo się ratowałem, kurwa.
Dwa kilometry, tak?
No.
No, coś koło tego.
Może troszkę więcej.
Wiesz, jedziemy szybko, to nie czujemy dystansu.
Koła będziesz miał tu. Sarna nam przebiegła.
Wcześniej.
O. Piotrek, im szybciej jedziesz, tym lepiej się jedzie po piachu. Sarna nam przebiegła. Piotrek, im szybciej jedziesz, tym lepiej się jedzie po piachu. Jak się ma napęd. Tylko jak się ma napęd.
Eee. Do tyłu! Do tyłu!
Ustaw go prosto.
Poczekaj, bo mu jeszcze licznik wyrwę. <laughs>
Odepnij to.
Ale się trzyma jeszcze na jednym.
Odepnij ten kabel, wypnij kabel. Przecież to jest na opaski te gumowe.
Ja pierdolę, no nie dojedziemy no.
No ale tam nie ma, na gumie to się nie trzyma? To uchwyty na... Aha, majna.
Kurwa, jest przykręcony śrubką, no.
Bez sensu.
No bez sensu, Kuba, no jak to może tak być? To już nie jest przykręcone.
<laughs> Ale tu jest, więc szkoda to urwać. Nie no, opaski, bo tu jest.
I daj to do plecaka. <laughs>
Nie do mojego.
<laughs>
O,
Masz ósemkę?
Co mam?
Kombinerki?
o kurwa, nie wyjedziemy dzisiaj stąd, ja pierdolę.
Daj kombinerki, bo szkoda to urywać.
No ale tam nie ma, na gumie to się nie trzyma? Te uchwyty na... Aha, majna.
Kurwa, jest przykręcony śrubką, no.
Bez sensu.
No bez sensu, Kuba, no jak to może? To już nie jest przykręcone.
<laughs> Ale tu jest, więc szkoda to urwać.
Bardzo szybki plecak. Lata.
Masz, Kubusiotka.
Ja jestem umęczony już tym ciągnięciem. No kurwa. Ja jestem umęczony już tym ciągnięciem.
Ja pierdolę.
Weź lampę.
Zaraz buty ci pościągam.
Zaraz co?
Butnik nie pościąga.
Zaraz co?
Butnik nie pościąga.
Masz tam miejsce jeszcze w tym plecaku. Masz tam miejsce jeszcze w tym plecaku.
Ja pierdolę.
Dawaj śrubę z powrotem. Kręcimy ją, żeby jej nie zgubić.
Uff. Bartek mały plecak, stanowczo zabrać.
Dziękuję.
Schowaj tylko do kieszeni do bluzy.
Ja się może naprostuję, bo ty kurwa widzisz, że jestem bokiem ustawiony. Co ciągniesz od razu, kurwa?
<coughs>
<laughs> Żeby jeszcze się licznik nie urwał.
Na środku masz tę rodzinkę?
No nie mogę mieć na środku, bo tu jest kurwa mniej więcej środek. Zrobiłbym tak ewentualnie.
O. Powoli ciągnij! <laughs> Dajesz! Kurwa!
A tam nie pojedziemy dołem?
Tam są drzewa powalone.
To a tam nie pojedziemy dołem? W tym, w tym?
Do tyłu!